Czeju, tutaj FG Friends, witam wszystkich bardzo serdecznie. Start recording emergency video. Proszę Państwa, witam bardzo serdecznie. Gościu. 2 metry od parkingu. Dzielicie dosłownie. Ech. Ludzie, ludzie, a ty co? Dalej stoisz tu. Po prostu czwarty odcinek Polish Car Driving Piraci Drogowi. Record video. No co ty robisz? No co ty? Zatrzyma się? Człowieku, parking tu! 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 Patrz tu! Ludzie, my stąd chyba nie <laughs> Ech. Widzicie to? Jeszcze mój samochód wjechał. Mam nagranie. Nie. No co tu się dzieje? Czy my stąd w ogóle odejdziemy? Czy my stąd w ogóle odjedziemy? Bez piratów drogowych? Wiecie co, może stąd po prostu odjadę, bo im dłużej tu stoję, tym tylko większe szanse, że ja stąd w ogóle nie wyjadę przez to, ile tutaj przed chwilą było piratów drogowych. Jedziemy stąd.
Gościu! Ja ci dam tak hamować. I tak wolno jechaliśmy. Dobra, proszę Państwa, postanowiłem, że w dzisiejszym odcinku dam dobry przykład i ja również będę stosował się do zasad, czyli tutaj na drodze do 90 km nie będę jechał 120 maluchem, tak jak robiłem to wtedy. Więc będę starał się również dostosować do przepisów, żeby nie było, że w tym odcinku również będę piratował. Nagrywam innych, a sam jestem piratem. Dziś tak nie będzie. Tam mamy 70, to ja grzecznie zwalniam do 70. Trzymamy się przepisów i jedziemy dalej. Dzień dobry, maluszek bez świateł. Zaczynamy zabawę co odcinek. Ktoś bez świateł i to nie jeden raz. Dzień dobry kolejnemu panu, który nie miał włączonych świateł. Aha, pamiętacie w tym poprzednim odcinku, jaki był strik osób bez świateł? Dziś chyba też będzie strik osób bez świateł. Co tam się przede mną właśnie od... Aż nie zwróciłem uwagi, że ja jadę za szybko, przepraszam bardzo, ale coś tam przed nami się według mnie chyba odwaliło. Albo ja byłem ślepy i nie wiem, ale mi się wydawało, że coś się odwaliło. Ja widzicie to z przodu? Po pierwsze, tam ciężarówka odwalała, po drugie, tutaj niebieski odwala. Dzięki ciężarówko. Dzięki ciężarówko za to, że ostrzegłaś mnie klaksonem, że coś się dzieje za mną. Ale niestety już nie miałem czasu na reakcję. Ale przynajmniej ta osoba miała dobre intencje, bo chciała mnie ostrzec, że coś się stanie. No i się stało. Ten, który we mnie wjechał, pierdziel się. Powiedzmy, że dobrze stoję, ok? Powiedzmy, że dobrze stoję. Najważniejsze, że migają się pomarańczowe światła. A, zaraz jedna rzecz. A, myślałem, że są... Dobra, nieważne. Maluszku! Maluszku!
No i po... Ech. Po chuj trąbił, skoro potem sam wie... Co on robi? Widzicie go? No, dziś mamy jakiś bardzo odjazdowy dzień w Polish Car Driving, nie powiem. Taki bardzo odjazdowy. Nie wiem. Coś się przynajmniej dzieje! No, o tym właśnie mówiłem. Coś się dzieje. Coś się przynajmniej dzieje. Nie ma nudy. Dużo piratów drogowych dzisiaj. Co chwila. Kolejny bez świateł. Dzień dobry. Uwielbiamy jeździć bez świateł. Kolejny bez świateł. <laughs> Nie, ludzie. My dziś naprawdę złapiemy chyba z nie wiem ile, ale dużo samochodów bez świateł. Jeżdżamy do tego Darłowa. Bardzo ładnie wykonany zakręt, dodatkowo brak zapalonych świateł. Gratulujemy maluchowi. Dzień dobry, brak świateł BMW, ale jeszcze brak kierunkowskazu, no ale wiecie, BMW się wszystko należy. O! O, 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 o. Ten tirowy mnie teraz naprawdę chciał, żebym tutaj na zawał zszedł jadąc. Ja pierdzielę, co on zrobił przed momentem? Nie no, my dzisiaj naprawdę co chwila idiotów jakiś łapiemy. Ja nie mam chwili odpoczynku, co chwila jakiś idiota. Dziś jest dobry odcinek. Dziś naprawdę idioci drogowi są dobrze przygotowani do tego odcinka. Halo, halo, maluszku, nie przekraczamy dwupasmówki. Tak nieładnie. Nie przekraczamy dwupasmówki. Co ty robisz, maluszku? Nie przekraczaj tej dwupasmówki. Przestań! Przestań przekraczać dwupasmówkę. A, dziś mamy dużo Gdzie twój kierunkowskaz zjazdowy? No, maluszku, co ty robisz? Maluszku! No, ech. Nie wytrzymam zaraz nim. Przed kim my jedzie? A ten bez świateł. Jasne, że tak. Ten maluszek też bez świateł, oczywiście widziałem. Ludzie, kończmy ten odcinek, bo ja już mam do... No. Widzicie to? Widzicie to? Widzicie to? Kończymy ten odcinek. A, to była Juleczka. No to już wszystko wiemy, dlaczego tak to wszystko wyglądało. Kobieta za kółkiem, moi drodzy. Dzięki za obejrzenie tego odcineczka. Mam nadzieję, że się spodobało. Piraci Drogowi jak zwykle dzisiaj oddali. Ale typowo. Polish Car Driving jest od tego, żeby odwzorować polskie drogi, a na polskich drogach nie brakuje piratów drogowych. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia, na razie. Samochód ci uciekł. No, dziś było dużo kontentu, dziś mieliśmy dużo zabawy, dziś było więcej piratów drogowych niż w poprzednim odcinku, za co jestem naprawdę szczęśliwy. W poprzednim odcinku było mi trochę ciężej, by znaleźć, a dziś jakoś było dużo frajdy, dużo zabawy i dużo piratów drogowych. Było śmiesznie. Do zobaczenia. Cześć.